Witam serdecznie i zapraszam wszystkich panów spod znaku Bliźniąt na czytanie na maj 2025 roku. Zaczynamy od Waszej energii głównej. Co odejdzie do przeszłości? Co przyjdzie nowego? Karta Rada. Praca. Finanse. Rodzina. Związki i single. Jako energię główną mamy dla Was Królową Kielichów. Przeczytam, co tutaj mam na karcie. Czuła, pełna współczucia i poświęcenia, medium, głęboka przenikliwość psychologiczna, dbanie o innych, lecz zapominanie, by zadbać o siebie. Zaufaj swojej intuicji, głęboka miłość do rodziny i przyjaciół, podążaj za głosem serca. Ta karta może mówić o tym właśnie, że będziecie w tym miesiącu, w maju, bardziej okazywali swoje uczucia rodzinie, swoim bliskim. <clears throat> Być może trzeba będzie się kimś zaopiekować. No i tutaj pokazuje nam się też karta właśnie jakiejś terapeutki, terapeuty. Być może będziecie korzystali z pomocy kogoś takiego, albo to Wy będziecie kogoś wspierali, tak? W jakichś trudnych dla niego chwilach. Tutaj ta karta mówi o tym, żeby podążać za głosem swojego serca, tak i robić tak, jak czujesz, więc <clears throat> tak to zostawimy. Teraz mamy to, co odchodzi do przeszłości, a do przeszłości odchodzi dwójka mieczy i król denarów, czyli jakieś takie zastanawianie się, trudność w podjęciu decyzji związanej z finansami, wydaje mi się. Tutaj Król Denarów mówi o osobie majętnej, o takim finansowym bezpieczeństwie, o dostatku, tak? Że wszystko się układa. Może to być coś takiego, że mieliście problem z tym, gdzie zainwestować na przykład swoje pieniądze. Albo zastanawialiście się nad tym, czy, nie wiem, kogoś wesprzeć z rodziny, na przykład dziecko, rodzica, nie wiem, małżonka. Bo tutaj pokazuje nam się takie nadmierne analizowanie jakby sytuacji materialnej. <clears throat> Coś takiego, więc być może nie wiedzieliście, w którą stronę pójść, jak to zainwestować, czy komuś coś dać, czy nie dać, tak? Mogliście się nad tym zastanawiać, jeżeli ktoś Was o to na przykład poprosił. Co przyjdzie nowego? Tutaj mamy czwórkę kielichów i dziewiątkę denarów. Czyli pokazuje nam się, że przyjdzie do Was jakaś szansa. I tu trzeba patrzeć na to, żeby tej szansy nie przegapić, bo to będzie coś istotnego. I związanego właśnie z finansami. Więc pojawia nam się tu jakaś szansa związana z finansami, z rozkoszowania się tymi swoimi pieniędzmi, na przykład, nie wiem, ze sprawianiem sobie przyjemności, być może z jakimś wyjazdem, tak? Tutaj pokazuje się nam jakaś szansa, której Wy możecie nie dostrzec, tak? Bo ona tutaj jest, no, schowana za tym drzewem, na przykład na tej karcie, więc może nie być przez Was dostrzeżona, bo Wy jakby tutaj jesteście pokazani w takiej stagnacji, tak? Że zatracacie się w takim swoim świecie, być może zastanawiacie się nad czymś, co było, co minęło, coś rozpamiętujecie, tak? I to jest właśnie taka stagnacja, że tkwicie w stagnacji zamiast czerpać radość z owoców swojej pracy, żeby na przykład rozkoszować się tym, tak? Że mam pieniądze, że mogę sobie na coś pozwolić, no to tutaj jakoś się tak blokujecie. No i tak to zostawimy. Dobrze, teraz mamy pracę. A w pracy jest dziewiątka mieczy, rycerz buław i ósemka buław. Przepraszam, bo stolikiem ruszyłam. Dobra. Dziewiątka mieczy mówi nam właśnie o takim rozmyślaniu. Wiecie co? W tym ułożeniu mówiłabym, że będziecie mieli taki natłok pracy, że nie będziecie mogli spać po nocach. Że po prostu albo coś tak ruszy do przodu, bo mamy zarówno rycerza buław, jak i ósemkę buław, że być może nawet się tego nie spodziewacie, że to tak szybko wystrzeli do przodu coś, w co Coś, czym się zajmujecie, tak? I dziewiątka buław mówi nam o tym, że być może też będziecie zarywać nocki, że być może będziecie tak się zastanawiać, jak to wszystko, wiecie, poogarniać, no bo tyle rzeczy się dzieje. Tak bym to powiedziała. Finanse. Tutaj mamy asa kielichów, króla monet i piątkę kielichów. Pokazuje nam się sytuacja, w której być może dużo emocji wzbudzi w Was takie skupianie się na negatywnych stronach Waszej sfery finansowej. Tu mam pokazane emocje, a tutaj właśnie to, że patrzycie jakoś negatywnie na tą sferę finansową, która jakby jest dobra, ale być może pojawi się jakiś problem i zamiast skupiać się na tym problemie, trzeba będzie dostrzec jakieś nowe możliwości, jak z tego wyjść, żeby właśnie nie kosztowało to Was zbyt wiele emocji. Coś takiego nam się tu pokazuje. Rodzina. W rodzinie mamy trójkę kielichów, królową monet i giermka kielichów, czyli pokazuje nam się jakby taka współpraca w rodzinie, być może z żoną i z dzieckiem, tak? Być może z żoną odnośnie dziecka, albo wiecie co, też jakieś takie spotkania rodzinne, organizowanie czegoś, jakieś, wiecie, imprezki, no bo mamy trójkę kielichów, czyli takie miłe spędzanie czasu, być może świętowanie czegoś razem. Związek. A w związku no nie jest już tak kolorowo. Tutaj mamy piątkę mieczy, arcykapłana i siódemkę kielichów, czyli pokazują nam się jakby jakieś zmiany. Być może ktoś, patrząc egoistycznie, ma jakieś złe zamiary wobec Was. Może tutaj chodzi o rozwód na przykład, bo mamy arcykapłana, więc rozwód, albo pojawiły się jakieś nowe możliwości dla tej osoby na przykład, albo dla Was. To wiecie, jest energia zamienna. Być może Wy zachowujecie się bardzo egoistycznie i przez to Wasza kobieta składa na przykład papiery o rozwód, bo zauważyła, że Wy macie jakieś tam inne możliwości, albo z kimś piszecie, albo flirtujecie z kimś, no nie, coś takiego. Ale jeszcze sobie dopowiem te karty. Związki, panowie spod znaku bliźniąt. Co tu jeszcze do związków dla panów spod znaku bliźniąt?
Pokazuje nam się tu właśnie sytuacja, w której ktoś bardzo egoistycznie podchodzi do spraw rodzinnych, domowych, bardzo egoistycznie, poprzez to, że na przykład zrzuca zbyt dużo obowiązków na drugą osobę i mało bierze na siebie, przez co ta osoba być może myśli o rozwodzie, może tak być i rozmyśla jakieś tam opcje, zastanawia się, jak to zrobić. Jeżeli macie na przykład kobietę z trygonu wody, czyli rak, ryby, skorpion, no to może tutaj chodzić właśnie o tą kobietę, że to ona czuje się przeciążona obowiązkami domowymi, bo wszystko jakby spada na nią, dlatego że ty myślisz zbyt egoistycznie. Albo być może ona nie myśli wcale o rozwodzie, ale może to dotyczyć sytuacji, w której ty się czegoś uczysz albo podnosisz jakoś swoje kwalifikacje, bo chcesz znaleźć jakieś nowe opcje i tutaj przez to wszystkie te obowiązki domowe spadają na nią. Więc dobiorę jedną kartę z zapytaniem, jak wyjść z tej sytuacji. Zakończyć to. Mamy dziesiątkę mieczy, czyli zakończyć to po prostu. Albo zakończyć związek, jeżeli ktoś tutaj naprawdę myśli o rozwodzie, albo zakończyć tą sytuację, w której zrzucasz wszystko na drugą osobę, tak? Albo zbierzesz zbyt wiele na siebie i porozmawiać, bo miecze jest to rozmowa, jest to dyplomacja, tak? Więc tak to zostawimy. Dobra, single. Tu mamy rycerza kielichów, dziewiątkę monet i sąd ostateczny. Pokazuje nam się sytuacja, w której być może ruszysz jednak z jakąś propozycją, z jakimś zaproszeniem z zaproszeniem kogoś gdzieś. Być może trzeba będzie tu sięgnąć po swoje właśnie oszczędności, żeby tą osobę gdzieś zaprosić. Może to być ktoś z przeszłości, bo mamy tu sąd ostateczny, więc może tutaj pojawić się jakaś osoba z przeszłości, albo też może chodzić o to, że zrobicie coś inaczej niż do tej pory, bo być może Wcześniej na przykład nie byłeś zbyt romantyczny, albo zapraszałeś kogoś tak o sobie gdzieś tam, no nie, i nie było tam romantyzmu zbytnio, a teraz właśnie zrobisz coś inaczej niż do tej pory, sięgniesz do tej swojej kieszeni, tak? I zaprosisz kogoś na takie naprawdę romantyczne spotkanie. Coś takiego nam się tu pokazuje. Teraz mamy kartę radę, którą jest trójka denarów i która radzi, żeby robić to, co kochasz. Żeby skupić się na dobrej współpracy z innymi, ale również na tym, żeby na godnej zapłacie, tak? Jeżeli coś robisz dobrze, to tutaj skup się też na tym, żeby zapłata była godna za to, co robisz. Jeszcze karta pozytywnej kreacji dla Was. Jesteś ziarnem nowego świata, świat ten stanie się Twoją rzeczywistością. I jeszcze karta z mistycznej mądrości. Legendy. Ucz się od tych, którzy Cię inspirują. Masz okazję wznieść się na wyżyny. Słuchaj, ucz się i czerp z doświadczenia tych, których drogą chcesz podążać. Zbierz informacje i dowiedz się więcej na temat wybranej legendy. Dowiedz się, co jest dla Ciebie najkorzystniejsze, byś mógł podążać za marzeniami. Bajki ludowe opisują, jak główny bohater legendy radzi sobie z codziennym życiem. Głęboko w tych opowieściach skrywa się lekcja, która zostaje Ci przekazana. Opowieść może dotyczyć cudów, duchowej odwagi, a nawet bajek. Prawdziwe legendy, takie jak Joanna d'Arc, uważnie stawiały czoła przeszkodom i odniosły zwycięstwo. Mantra. Czerpię inspirację, siłę i doświadczenie od prawdziwych legend. I to by było na tyle dla Was. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Jeżeli Wam się podobało, to zapraszam na kolejne filmy. Pozdrawiam serdecznie, pa!